Cześć. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak przycinać hortensję drzewiastą Annabelle. Hortensja drzewiasta kwitnie na pędach jednorocznych, to znaczy, że te pędy, które wypuści w tym roku, są zakończone kwiatostanem. Bez naszego cięcia też zakwitnie, natomiast nasze cięcie spowoduje to, że tych pędów jednorocznych będzie o wiele więcej, więc kwitnienie będzie bardziej obfite. Przycinamy ją mniej więcej tak 10 cm nad ziemią, żeby zostawić takie mniej więcej 1-2 pąki, dwie pary pąków, z których ona wypuści kolejne pędy. Cięcie wykonujemy zanim pojawią się liście, wczesną wiosną. Niektórzy ścinają kwiatostany, ale moim zdaniem dobrze zostawić je na zimę, bo wtedy są też ozdobą właśnie zimową. Tak jak tutaj na przykład jest taka alejka, wzdłuż której idziemy i po bokach są posadzone właśnie te hortensje drzewiaste i te kwiatostany mają swój urok właśnie w takich sytuacjach, więc można je zostawić na zimę. Podczas cięcia też patrzę, czy tutaj z tych pędów, które przycinamy, które zostawiamy, nie wychodzą jakieś takie słabe pędy, jakieś pędy, które są uszkodzone, pędy, które są zmarznięte. To wszystko wycinamy, ponieważ na tych pędach ona nam nie zakwitnie. Zostawiamy tylko takie zdrowe, grube pędy. I tak jak tutaj widzicie, tniemy dosyć nisko. Nie przejmujemy się tym, ponieważ ona bardzo ładnie się regeneruje. A takie cięcie jeszcze bardziej sprawia, że ona wypuszcza coraz więcej tych młodych pędów. I nawet po takim niskim cięciu ona dorośnie gdzieś tak do wysokości około 1,5 metra przez ten sezon. Możecie ją zostawiać, nie musicie jej przycinać tak dosyć nisko, natomiast musicie się liczyć z tym, że to kwitnienie będzie trochę słabsze niż w przypadku tak mocnego cięcia. Możecie przyciąć hortensję, jeśli chcecie, trochę wyżej. Natomiast te kwiatostany są na tyle ciężkie, że w momencie, kiedy ten pęd jest o wiele dłuższy niż tak jak teraz, no to może się nawet złamać pod wpływem ciężaru tego kwiatu, więc Ja zalecałbym raczej cięcie dosyć mocne, niskie, żeby te pędy nie wyrastały tak strasznie wysoko. I wtedy właśnie je jeszcze wspierać je takimi właśnie metalowymi obręczami, tak jak jest tutaj zastosowane, żeby te pędy się nie przewracały, nie uginały. To zastosowane zostały właśnie takie obręcze, które trzymają ten krzew w ryzach. Wam też polecam coś takiego zakupić. Jeśli nie macie czegoś takiego albo nie wiecie, gdzie to kupić, to możecie zastosować też w sumie sznurek, powbijać 4-3 patyki dookoła krzewu i związać to wszystko sznurkiem. Będzie na podobnej zasadzie tak jak te metalowe obręcze, ale oczywiście te metalowe są solidniejsze i bardziej wytrzymałe. Tak jak widzicie, przycięliśmy ją dosyć nisko i ona już na przykład tutaj od samej podstawy pędu już pąki nabrzmiewają. Już jest coraz więcej tych pąków i właśnie z tych pąków wyrastają nowe zdrowe pędy. Na przykład tutaj, tutaj, tutaj. I ona tych pąków będzie miała o wiele więcej, ponieważ my ją przycięliśmy i teraz te pąki, które były uśpione tuż pod naszym cięciem, na przykład tu, o, tu już nabrzmiewa też i właśnie ten pąk, tutaj trochę za wysoko jest ucięty, ale już ten pąk zacznie nabrzmiewać i z tego pąku właśnie wytworzy się nowy pęd, który w lecie zakwitnie. Właśnie na tym to wszystko polega. Hortensję drzewiastą tniemy tylko raz w roku. Właśnie teraz na wiosnę. Oczywiście to nie znaczy, że nie możecie jej w ciągu sezonu przycinać. Mówimy o tym cięciu pielęgnującym, natomiast o tym cięciu też formującym kwitnienie. Natomiast jeśli chcecie, na przykład, nie wiem, macie właśnie taką ścieżkę, hortensja Wam przeszkadza jakiś jeden pęd, to możecie ją przyciąć, to nie jest nic złego. Natomiast takie cięcie, jak wykonujemy teraz, robimy je tylko raz w roku, ponieważ gdybyśmy przycinali ją co chwila tak nisko, nisko, no to ona by nie nadążała wytwarzać kwiatów. A to głównie o te kwiaty nam chodzi właśnie. Przy okazji cięcia polecam też wybierać takie liście, które zostały z tamtego roku ze środka krzewu, żeby nie ryzykować i nie prowokować tutaj powstawania jakichś chorób grzybowych. Więc zawsze też przy okazji cięcia ja czyszczę środek krzewu, żeby nie zalegały tutaj żadne liście. No, żeby unikać takich nieprzyjemnych sytuacji, jak choroba grzybowa właśnie. To by było na tyle, jeśli chodzi o przycinanie hortensji drzewiastej. Mi została jeszcze jedna strona do przycięcia. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie lajka, subskrypcję, może jakiś <laughs> komentarz, jak macie jakieś pytanie. Tymczasem do zobaczenia w następnym filmiku. I tyle. Powodzenia przy cięciu.